Witaj w programie Prawda Ewangelii z Andrew Wommackiem, świętującym pięćdziesięciolecie dzielenia się Bożą bezwarunkową miłością i łaską.
Welcome to our Tuesday's broadcast of the Gospel Truth.
Witaj we wtorkowym odcinku programu Prawda Ewangelii.
Today is my second day. I'm beginning a teaching on God Wants You Well.
To mój drugi dzień, w którym zaczynam nauczanie Bóg chce, żebyś był zdrowy.
And I tell you, we've got so much materials. I've got this book on this, and then of course there are C Ds, and there is a study guide that is specifically made for you to study, yes, but also to disciple other people.
I powiem Ci, że mam wiele materiałów. Mam książkę na ten temat i oczywiście płyty C D oraz podręcznik, który został konkretnie zrobiony po to, abyś mógł się uczyć, ale też po to, abyś czynił uczniami innych.
But that's just the tip of the iceberg. Then we have this little thing that is a U S B uh, thing here, and it has over twelve of my teachings, and these things are four and five, uh, teachings per album that is on this one little U S B thing.
Ale to tylko wierzchołek góry lodowej. Mamy również taki mały pendrive, na którym znajduje się ponad dwanaście moich nauczań. To cztery do pięciu nauczań na jednej płycie i to wszystko jest na tym małym urządzeniu U S B.
This goes into the authority of the believer and just all kinds of things.
Mówią one o autorytecie wierzącego i innych kwestiach.
Then we have these six D V Ds that have, I think it's an average of five testimonies on each one.
Dalej mamy zestaw sześciu płyt D V D. Na każdej z nich nagrane jest średnio po pięć świadectw, co daje jakieś dwadzieścia osiem, może trzydzieści świadectw ludzi, którzy zostali cudownie uzdrowieni.
So this is somewhere around maybe twenty-eight or thirty of these testimonies of people who've been miraculously healed. This includes being raised from the dead. I mean, people with, uh, injuries that in the natural they could not have come back from, people with brain aneurysms, people that had multiple sclerosis were in a wheelchair, able to walk and run now, and on and on.
Łącznie ze wzbudzaniem z martwych, o ludziach z takimi urazami, które po ludzku nie można było wyleczyć, o ludziach z tętniakami w mózgu, chorych na stwardnienie rozsiane, jeżdżących na wózkach, którzy teraz mogą chodzić i biegać.
And we've just got a wealth of information.
Mamy tutaj bogactwo informacji.
Plus, we've got this free little booklet on God Wants You Well.
Dodatkowo mamy tę darmową broszurę Bóg chce, żebyś był zdrowy.
And, um, so there is just a lot of material.
To wiele materiału. To dziedzina, w której Bóg do mnie przemówił, ale jak powiedziałem we wczorajszym odcinku, nie twierdzę, że już wszystko zrozumiałem.
This is an area that God has spoken to me about. And as I said on my program yesterday, I don't claim that I understand everything.
Są rzeczy, z którymi sam nadal się zmagam.
I am still dealing with things myself.
Są ludzie, z którymi się modliłem i wierzę, że Bożą wolą dla nich jest zdrowie, ale nie zawsze widzę, by wyzdrowieli.
There are people that I pray with that I believe it's God's will for them to be well, that I don't always see them recover.
Ale mogę też powiedzieć, że są ludzie, dla których Bożą wolą jest zbawienie, a jednak oni nie zawsze przyjmują zbawienie.
But I could also say this, that there are people that I know it's God's will for them to be saved, and they don't always receive salvation. Even some people who are praying for it and want it more than anything else, but they just never get into that place where they get the assurance and they believe that they received.
Nawet niektórzy ludzie, którzy modlą się o uzdrowienie i pragną go bardziej niż czegokolwiek innego, ale nie docierają do miejsca, w którym mieliby tę pewność i uwierzyli, że otrzymali.
So just because not everybody gets saved and forgiven of their sins, does that mean that I quit preaching forgiveness of sins?
Czy tylko dlatego, że nie każdy przyjmuje zbawienie i przebaczenie grzechów, mam przestać głosić przebaczenie grzechów?
No. And I don't see every single thing happen with healing, but I see a lot.
Nie, nie zawsze widzę uzdrowienie, ale widzę je bardzo często i tak, jak powiedziałem we wczorajszym programie, nie mówię tego, żeby poklepać siebie po plecach.
And as I gave on our program yesterday, I'm not saying this to pat myself on the back, but I've seen blind eyes open, deaf ears open, people come out of wheelchairs.
Ale widziałem, jak otwierały się ślepe oczy, otwierały się głuche uszy, jak ludzie wstawali z wózków.
I've seen miraculous healings of every kind, even including multiple people being raised from the dead.
Widziałem wiele różnych cudownych uzdrowień, nawet wiele osób wzbudzonych z martwych.
And so you're just too late to tell me that God doesn't perform miracles.
Dlatego spóźniłeś się, by mi powiedzieć, że Bóg nie dokonuje cudów.
I've got doctors' reports that prove that I've been healed of incurable diseases.
Mam raporty lekarzy, które dowodzą, że zostałem uzdrowiony z nieuleczalnych chorób.
And so it happens, and God is still healing today.
To nadal się dzieje, Bóg nadal dzisiaj uzdrawia.
There's a lot of people that are offensive, that are offended by what I'm saying because they think I'm gonna get people's hopes up.
Jest wielu ludzi, którzy są zgorszeni, goruszą się tym, co mówię, ponieważ myślą, że tylko zrobię ludziom nadzieję.
Well, I hope that I get your hopes up.
Cóż, liczę na to, że zrobię ci nadzieję.
I mean, most people are shooting at nothing and hitting it every time.
Większość ludzi idzie przez życie bez celu i właśnie to osiąga, a nie tego, co Bóg chce.
And that is not what God wants. God wants you well.
Bóg chce, żebyś był zdrowy.
And let me just give a little bit of a personal testimony that I was raised in a Baptist church.
Pozwól, że opowiem ci kawałek swojego świadectwa. Wychowałem się w kościele baptystycznym.
I was born again when I was eight years old, and I mean, I was genuinely saved.
Narodziłem się na nowo mając osiem lat i naprawdę zostałem zbawiony.
I was made fun of the very next day in my school.
W szkole naśmiewano się ze mnie już następnego dnia. Moi przyjaciele zauważyli, że się zmieniłem i kiedy mnie o to zapytali, powiedziałem im, że zostałem zbawiony.
My friends could tell I was different, and they, when they asked, and I told them I'd been saved, I had people laugh at me. And I mean, there was a noticeable difference in my life, and so I praised God for that.
Ludzie śmiali się ze mnie. W moim życiu zaszła zauważalna zmiana, więc chwała Bogu za to. Mój tata był przewodniczącym diakonów.
My dad was the chairman of the deacons. My dad was a godly man.
Mój tata był pobożnym człowiekiem, był jednym z liderów Kościoła.
He was one of the leaders in the church. But our Baptist church, I'm not against Baptists, I'm just saying that they emphasized forgiveness of sins.
Ale nasz Kościół baptystyczny, nie jestem przeciwny baptystom, mówię tylko, że Kościół kładł nacisk na przebaczenie grzechów.
They did not preach that God wanted you well.
Nie głosił, że Bóg chce, żebyś był zdrowy.
They didn't necessarily preach against it, but they just didn't preach for it.
Może nie byli temu przeciwni, ale po prostu tego nie głosili, a Biblia mówi, że wiara jest ze słuchania, a słuchanie przez Słowo Boże.
And the Bible says faith comes by hearing and hearing by the Word of God. And because of this, my dad died when he was just fifty-four years old.
I z tego powodu mój tata umarł w wieku zaledwie pięćdziesięciu czterech lat.
Just about a month after I had turned twelve years old, I was without a dad.
Zostałem bez taty miesiąc po tym, jak skończyłem dwanaście lat. I wiesz, dlaczego tak się stało?
And you know why that happened?
Ponieważ ludzie wybrali, aby powiedzieć, to nie jest ważne, to nie jest istotna część zbawienia.
Because people just chose to say that's not important. That's not the important part of salvation. Let me say this.
Powiem tak, uważam, że przebaczenie grzechów jest najważniejsze.
I believe that getting your sins forgiven is the most important. It is foundational.
To podstawa.
What good would it do if you got healed, if you walked in deliverance and prosperity, if you gain the whole world and if you lose your own soul, what profit is that?
Co dobrego by to było, gdybyś został uzdrowiony, gdybyś chodził w uwolnieniu i prosperowaniu, gdybyś zyskał cały świat, a stracił swoją duszę?
That's what Jesus said.
Co to za zysk? Tak powiedział Jezus i zgadzam się z tym, że przebaczenie grzechów jest najważniejsze.
And so I agree that getting your sins forgiven is the most important.
Ale mówienie, że reszta tego, co zrobił Jezus, nie jest ważna, to zupełnie fałszywy obraz Boga i tego, jak On chce, abyśmy Go reprezentowali.
But to say that the rest of what Jesus did isn't important is a total misrepresentation of God and a misrepresentation of the way He wants us to represent Him. Uh, because, you know, by the grace of God, I did not rebel at God when my dad died, but it put our family in hardship.
Dzięki Bożej łasce nie zbuntowałem się przeciwko Bogu po śmierci mojego taty. Ale to było ciężkie doświadczenie dla naszej rodziny.
My mother at that time, I forget the exact age, but she was only forty-something.
Nie pamiętam dokładnie, ale w tamtym czasie moja mama miała tylko czterdzieści parę lat.
I, she was seven years younger than my dad, so she was around forty-seven when my dad died.
Była siedem lat młodsza od mojego taty, więc miała czterdzieści siedem lat, kiedy mój tata umarł.
She was a widow, and she stayed a widow for forty-nine years.
Była wdową i pozostała wdową przez czterdzieści dziewięć lat.
And, uh, praise God for His grace and stuff, but that was not necessary.
Chwała Bogu za jego łaskę, ale to nie było konieczne.
And my dad loved God, and he was seeking God.
Mój tata kochał Boga i szukał Go.
My dad led other people to the Lord, but he wasn't taught the Word of God concerning healing, and therefore he didn't have faith for healing.
Mój tata przyprowadził innych ludzi do Pana, ale nie został nauczony Słowa Bożego w kontekście uzdrowienia i dlatego nie miał wiary w uzdrowienie.
Faith comes by hearing, and hearing by the Word.
Wiara więc jest ze słuchania, a słuchanie przez Słowo Boże.
And because a denomination just chose to emphasize, let's get people born again, and let's not talk about forgive, uh, healing.
I tylko dlatego, że denominacja postanowiła, skupmy się na nawracaniu ludzi, nie mówmy o uzdrowieniu.
Let's not talk about deliverance.
Nie mówmy o uwolnieniu, nie mówmy o prosperowaniu, po prostu podkreślajmy tę część zbawienia.
Let's not talk about prosperity. Let's just emphasize this part of Salvation. Because of that, my dad died.
Dlatego mój tata umarł. Dzięki Bożej łasce nie zbuntowałem się, ale mógłbym podać ci nazwisko.
And, you know, by the grace of God, I didn't rebel, but I could give you names. There, there is a person I'm thinking of.
Jest jeden człowiek, o którym myślę.
I'm not gonna name them, but there is a person who I've heard their testimony that they are an agnostic at best, an atheist at worst.
Nie podam jego nazwiska, ale słyszałem jego świadectwo i ten człowiek powiedział, że w najlepszym razie jest agnostykiem, a w najgorszym ateistą.
They are, uh, very influential in our society today.
To bardzo wpływowy człowiek w naszym dzisiejszym społeczeństwie.
They are a mega business that influences every per-, every person watching this has been influenced by this person I'm thinking of.
Ma ogromny biznes. Człowiek, o którym myślę, miał wpływ na każdego, kto ogląda ten program.
And anyway, when they were young, they were very close to their sister, but their sister had some kind of a disease, died at a young age, and when that happened, the Presbyterian church that they went to said this was God's will, that God took this man's sister.
Kiedy był młody, był bardzo blisko ze swoją siostrą, ale jego siostra cierpiała na jakąś chorobę i zmarła w młodym wieku. I kiedy to się stało, Kościół prezbiteriański, do którego chodzili, powiedział, że taka była Boża wola. Że Bóg zabrał siostrę tego człowieka i to sprawiło, że on zwrócił się przeciwko Bogu i powiedział, jeśli Bóg istnieje, to nienawidzę go za to, że zabił moją siostrę.
And that turned this man against God. And he said, if there is a God, I hate him for killing my sister. And he has said out of his own mouth that his intent is to change the Judeo-Christian ethic of the United States.
I osobiście powiedział, że jego zamiarem jest zmienić judeo-chrześcijańską etykę Stanów Zjednoczonych.
And he's doing it through media and through all kinds of things.
I robi to przez media i inne sposoby i odnosi sukces we wprowadzeniu rzeczy, które podkopują i podważają chrześcijaństwo oraz zasady, na których wyrośliśmy.
And he has been very successful at introducing things that undercut and undermine Christianity and the morals, uh, that we have grown up with. And he is doing it because somebody said that it was God's will for his sister to die.
I robi to, ponieważ ktoś powiedział, że Bożą wolą było, aby jego siostra umarła.
And that is not what the Word of God teaches.
Słowo Boże tego nie naucza.
It is God's will for you to be well.
Bożą wolą dla ciebie jest, żebyś był zdrowy, a ponieważ Kościół z jakiegoś powodu podkreśla, mówmy o przebaczeniu grzechów, ale nie zajmujmy się innymi rzeczami.
And because the church has, for whatever reason, just chosen to emphasize, let's talk about forgiveness of sins, but let's not deal with these other things. It has misrepresented God, and there is no way for me to know, but I know it is thousands, tens of thousands, millions of people have been turned off to God because of the way He was misrepresented.
Z tego powodu mamy fałszywy obraz Boga. Nie mogę o tym wiedzieć, ale wiem, że tysiące, dziesiątki tysięcy, miliony ludzi odrzuciły Boga przez to, że został On źle przedstawiony.
And I'm telling you, and when Jesus came, Jesus showed us God perfectly.
A mówię ci, że kiedy Jezus przyszedł, On pokazał nam Boga doskonale.
Matter of fact, let me just read some verses on this out of John chapter five.
Pozwól, że przeczytam kilka wersetów na ten temat z Ewangelii Jana, rozdziału piątego.
This is Jesus speaking.
Są to słowa Jezusa.
And in John chapter five and in verse nineteen, Jesus said unto them, Verily, verily, I say unto you, the Son can do nothing of himself, but what he seeth the Father do.
Ewangelia Jana, rozdział piąty, werset dziewiętnasty. Wtedy Jezus im odpowiedział: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, Syn nie może nic czynić sam od siebie, tylko to, co widzi, że czyni Ojciec.
For what things soever he doeth, these also doeth the Son likewise.
Co bowiem On czyni, to i Syn czyni tak samo.
Jesus is saying, I am doing what I have seen my Father do.
Jezus mówi, robię to, co widziałem, że czyni mój Ojciec.
Now put this together with John chapter fourteen, and Jesus said in verse six, I am the way, I am the truth, I am the life.
Teraz połącz to z Ewangelią Jana, rozdział czternasty, werset szósty, gdzie Jezus powiedział: ja jestem drogą, prawdą i życiem.
No man cometh unto the Father but by me.
Nikt nie przychodzi do Ojca, jak tylko przeze mnie.
If you had known me, you should have known my Father also, and from henceforth you know him and have seen Him.
Gdybyście mnie znali, znalibyście też mego Ojca i już teraz go znacie i widzieliście go.
Jesus was telling his disciples, I am a perfect representation of the Father.
Jezus powiedział swoim uczniom, ja jestem doskonałą reprezentacją Ojca.
If you had known me, you would have known my Father, because I am exactly like my Father.
Gdybyście mnie znali, znalibyście również mojego Ojca, ponieważ jestem dokładnie taki jak mój Ojciec.
I am a perfect representation.
Ja jestem doskonałą reprezentacją.
And then Philip said unto him, Lord, show us the Father, and it'll satisfy us.
Powiedział do niego Filip, Panie, pokaż nam Ojca, a to nam wystarczy.
Jesus said, Have I been so long time with you, and yet hast thou not known me, Philip?
Jezus mu odpowiedział, tak długo jestem z wami, a nie poznałeś mnie, Filipie?
He that hath seen me has seen the Father, and how sayest thou then, Show me the Father?
Kto mnie widzi, widzi i mego Ojca. Jak możesz mówić, pokaż nam Ojca?
In other words, if you have seen me, you have seen the Father.
Innymi słowy, jeśli widziałeś mnie, widziałeś Ojca.
I am a perfect representation of the Father.
Ja jestem doskonałą reprezentacją Ojca.
You put this together with Hebrews chapter one and verse three, and it says, talking of Jesus, who being the brightness of his glory and the express image of his person, and upholding all things by the word of his power, when he had by himself purged our sins, sat down on the right hand of the majesty of high.
Połącz to z listem do Hebrajczyków, rozdział pierwszy, werset trzeci, w którym jest mowa o Jezusie, który będąc blaskiem Jego chwały i wyrazem Jego istoty i podtrzymując wszystko słowem swojej mocy, dokonawszy oczyszczenia z naszych grzechów przez samego siebie, zasiadł po prawicy majestatu na wysokościach.
This is saying that he was the express image of God.
Tutaj czytamy, że Jezus był wyraźnym obrazem Boga.
If you look that word up in the Greek, it is talking about that he is the personification.
Jeśli sprawdzisz to słowo w Grece, mówi ono, że Jezus jest uosobieniem.
He is a perfect representation, an exact representation of God.
On jest doskonałą reprezentacją, dokładną reprezentacją Boga.
Now, the reason I bring this out is to say, how did Jesus deal with people?
Poruszyłem ten temat, ponieważ chcę powiedzieć o tym, jak Jezus postępował z ludźmi.
Yes, Jesus talked about having a relationship with God.
Tak, Jezus mówił o posiadaniu relacji z Bogiem.
And yes, Jesus talked about heaven, but Jesus also healed people to glorify God.
Tak, Jezus mówił o niebie, ale Jezus również uzdrawiał ludzi, aby uwielbić Boga.
Matter of fact, it says in Acts chapter ten and verse thirty-eight, Peter was preaching the gospel to Cornelius and his household, and in Acts chapter ten, verse thirty-eight, he said how that God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Ghost and with power, who went about doing good and healing all that were oppressed of the devil, for God was with him.
W zasadzie w Dziejach Apostolskich w rozdziale dziesiątym, wersecie trzydziestym ósmym czytamy, jak Piotr głosi Ewangelię Korneliuszowi i jego domownikom i w Dziejach Apostolskich w rozdziale dziesiątym, wersecie trzydziestym ósmym powiedział, jak Bóg namaścił Duchem Świętym i mocą Jezusa z Nazaretu, który chodził, czyniąc dobrze i uzdrawiając wszystkich opanowanych przez diabła, bo Bóg był z nim.
It says he healed all, not some, but all that were oppressed of the devil.
Czytamy, że on uzdrawiał wszystkich. Nie niektórych, ale wszystkich opanowanych przez diabła.
Notice they were oppressed of the devil, not oppressed of God.
Zauważ, że oni byli opanowani przez diabła, a nie opanowani przez Boga.
You have entire denominations today that say this healing, people that believe in healing, these people that claim that they can lay hands on the sick and they shall recover, exactly the way that Mark chapter sixteen, verse seventeen and eighteen promised.
Mamy dzisiaj całe denominacje, które mówią, że ludzie, którzy wierzą w uzdrowienie, ludzie, którzy twierdzą, że mogą położyć ręce na chorych, a oni wyzdrowieją, dokładnie tak jak Ewangelia Marka, rozdział szesnasty, werset siedemnasty do osiemnastego obiecuje, że ludzie, którzy w to wierzą, są od diabła.
People who believe that, they will say that they are of the devil. And yet it says that Jesus went about healing all that were oppressed of the devil.
A jednak czytamy, że Jezus uzdrawiał wszystkich opanowanych przez diabła.
And he told us in John chapter fourteen, verse twelve, Verily, verily, I say unto you, he that believeth on me, the works that I do shall he do also, and greater works than these shall he do, because I go unto my Father.
Jezus powiedział nam w Ewangelii Jana, rozdziale czternastym, wersecie dwunastym: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto wierzy we mnie, dzieł, których ja dokonuję, i on będzie dokonywał, i większych od tych dokona, bo ja odchodzę do mego Ojca.
Sometimes you'll hear people say, well, the greater works, we're now on television, we're reaching masses of people.
Czasami usłyszysz, jak ludzie mówią, większym uczynkiem jest to, że jesteśmy w telewizji, docieramy do tłumów.
I don't believe that's what he's talking about, but let's just at the moment set that aside.
Nie wierzę, że Jezus o tym mówił, ale odłóżmy to teraz na bok.
What are you gonna do with the part of that verse that says the works that he did, we would do also?
Co zrobisz z tą częścią wersetu, która mówi, że będziemy dokonywać tych samych dzieł, co On?
He gave us a command In Matthew chapter ten to go heal the sick, cleanse the lepers, raise the dead.
W Ewangelii Mateusza, rozdziale dziesiątym, Jezus dał nam nakaz: uzdrawiajcie chorych, oczyszczajcie trędowatych, wskrzeszajcie umarłych i powiedział, że jeśli będziemy wierzyć w Niego, też będziemy dokonywać tych cudów.
And He said if we believe on Him, we would do these miracles. It says in Mark chapter sixteen, verses seventeen and eighteen, that these signs shall follow them that believe.
W Ewangelii Marka, szesnastym rozdziale, wersetach siedemnastym do osiemnastego czytamy, a takie znaki będą towarzyszyć tym, którzy uwierzą.
In my name they shall lay hands on the sick and they shall recover.
W moim imieniu na chorych będą kłaść ręce, a ci odzyskają zdrowie.
There's a lot of things there, but that's a part of what we were commanded to do.
Wiele rzeczy jest tutaj wymienionych i uzdrawianie jest częścią nakazu, który nam dano.
And people are not representing God properly when they are sitting here and discounting healing and saying God does not heal.
A ludzie nie reprezentują Boga właściwie, kiedy lekceważą uzdrowienie, mówiąc, że Bóg nie uzdrawia.
Jesus was the greatest manifestation of God.
Jezus był najlepszym obrazem Boga.
He was God in the flesh.
On był Bogiem w ciele.
He represented God perfectly.
On doskonale reprezentował Boga.
And there is not one single instance in Scripture where Jesus ever put sickness on a person to teach them something.
W Piśmie nie ma ani jednego przypadku, w którym Jezus nałożyłby na kogoś chorobę, aby go czegoś nauczyć.
There is not one single instance in Scripture where Jesus ever refused to heal a person because you just haven't prayed enough, you haven't learned your lesson enough.
W Piśmie nie ma ani jednego przypadku, w którym Jezus odmówił komuś uzdrowienia, bo ktoś niewystarczająco się modlił i jeszcze nie wyciągnął z tego lekcji.
Now see, that's what religion is teaching today.
Widzisz, tego naucza dzisiaj religia. Ludzie mówią, że właściwie Bóg jest autorem choroby, a nie o tym mówi Biblia.
And they're saying that God is actually the author of sickness. And yet that's not what the Bible says. You know, without me taking time to turn it over there, if you were to go to Deuteronomy chapter twenty-eight, there are sixty-eight verses in that chapter.
Nie będę zabierał czasu na czytanie tego, ale gdybyś otworzył Księgę Powtórzonego Prawa, rozdział dwudziesty ósmy, jest tam sześćdziesiąt osiem wersetów, w których wymienione są błogosławieństwa i przekleństwa, które nas dosięgną, jeśli będziemy podążać za Słowem Bożym lub jeśli je odrzucimy.
And they list the blessings and the curses that would come upon us if we followed the Word of God or if we rejected the Word of God. Now, in the New Testament, Galatians three thirteen says that Christ has redeemed us from the curse of the law, being made a curse for us, for it is written, cursed is everyone that hangs on a tree, that the blessing of Abraham might come upon the Gentiles through faith.
W Nowym Testamencie, w liście do Galacjan, w rozdziale trzecim, w wersecie trzynastym czytamy, że Chrystus odkupił nas od przekleństwa prawa, stając się za nas przekleństwem, bo jest napisane: przeklęty każdy, kto wisi na drzewie, aby błogosławieństwo Abrahama przeszło na pogan przez wiarę.
And so Jesus redeemed us from the curse of the law.
Jezus odkupił nas od przekleństwa prawa.
He redeemed us from the curses listed in Deuteronomy chapter twenty-eight.
On odkupił nas od przekleństw wymienionych w Księdze Powtórzonego Prawa dwadzieścia osiem.
But nonetheless, even though we have to interpret that passage of Scripture in light of what Jesus did in the New Covenant, it still shows us what God considered to be a blessing and a cursing.
I chociaż musimy interpretować ten fragment Pisma w świetle tego, co Jezus zrobił w Nowym Testamencie, on nadal pokazuje nam, co Bóg uważa za błogosławieństwo, a co za przekleństwo.
It's just like if you had a, a board or something and you wrote up at the top, you know, blessings, and then on the other side, curses, and you drew a line down the middle.
To tak, jakbyś u góry tablicy z jednej strony napisał błogosławieństwa, a z drugiej przekleństwa, a przez środek poprowadził linię.
Deuteronomy chapter twenty-eight, verses one through fourteen lists what God calls a blessing.
Księga Powtórzonego Prawa, rozdział dwudziesty ósmy, werset od pierwszego do czternastego wymienia to, co Bóg nazywa błogosławieństwem i częścią tego błogosławieństwa było zdrowie.
And part of that blessing was health. Health was listed as a blessing. And then over on the curses side, verses fifteen through sixty-eight, it lists all of the curses, the botch, the emerods.
Zdrowie zostało wymienione jako błogosławieństwo, a po stronie przekleństw wersety od piętnastego do sześćdziesiątego ósmego wymieniają przekleństwa, katorgę, hemoroidy.
I don't even know what some of that stuff is, but it sounds bad.
Nawet nie wiem, o czym mówią niektóre z tych rzeczy, ale brzmi to źle.
I know it's not good. <laughs> Amen.
Wiem, że to nic dobrego, amen?
And it even says, I think it's in verse sixty, Deuteronomy twenty-eight sixty, that all sickness and all diseases, even things that aren't written in this law, them will come, they will come upon you as curses.
W Księdze Powtórzonego Prawa w rozdziale dwudziestym ósmym, wersecie sześćdziesiątym pierwszym czytamy nawet, że wszelka choroba i wszelka plaga, nawet to, co nie zostało spisane w tym prawie, to przyjdzie na ciebie jako przekleństwo.
And so the Bible lists, here's blessings, here's curses, and the Bible says it's a blessing to be well, it's a curse to be sick.
Biblia wymienia, tutaj są błogosławieństwa, a tutaj przekleństwa. I mówi, że bycie zdrowym jest błogosławieństwem, a bycie chorym jest przekleństwem.
The church today has flip-flopped this to say, oh, this sickness is a blessing in disguise.
Dzisiaj Kościół zupełnie to odwrócił i mówi, choroba to błogosławieństwo w przebraniu. Bóg zrobił to, aby mnie czegoś nauczyć.
God did this to teach me something.
To nie jest prawda?
That is not true.
Teraz, czy Bóg może użyć choroby?
Now, can God use a sickness? Well, absolutely.
Oczywiście.
You know, If a person was to get drunk
Jeśli ktoś się upije, a potem wsiądzie za kierownicę i przez to kogoś zabije, ponieważ był pijany i jego odruchy nie były właściwe, a potem zostanie zatrzymany, zostanie skazany i pójdzie do więzienia.
and then go drive, and because of that wind up killing a person because they were drunk and their reactions weren't right, and then all of a sudden they get caught, they get prosecuted, they go to jail.
Czy Bóg może to wykorzystać?
Could God use that? Could God turn that around and that person, you know, because of this, realize that, man, I was doing the wrong thing, and they become a total teetotaler after that?
Czy Bóg może to odwrócić? Ta osoba może sobie przez to uświadomić, że źle postąpiła, może zostać abstynentem, może nigdy już tego nie zrobić.
They never do it. They turn to the Lord. They get their life changed.
Może zwrócić się do Pana, jej życie może się zmienić, może nawet zacząć głosić i pomagać innym ludziom uniknąć tego samego błędu.
They, they could even go out and start preaching and help other people to avoid making the same mistake. Could God use somebody getting drunk and committing, uh, accidental murder through, you know, negligence?
Czy Bóg może użyć tego, że ktoś się upił i nieumyślnie kogoś zabił?
Uh, could He use something like that to turn a person's life around?
Czy On może użyć czegoś takiego, aby zmienić czyjeś życie?
Absolutely.
Oczywiście.
But you would be one hundred percent wrong to say God made this person get drunk.
Ale myliłbyś się w stu procentach, gdybyś powiedział, to Bóg sprawił, że ten człowiek się upił. To Bóg sprawił, że ten człowiek kogoś zabił, aby go czegoś nauczyć.
God made this person kill another person to teach them something. Nobody would say that.
Nikt by tak nie powiedział, ale ludzie mówią, Bóg dał ci raka.
But they will sit there and say, God gave you this cancer.
Nie, Bóg nie dał ci raka.
No, God didn't give you the cancer.
Czy możesz się czegoś nauczyć?
Can you learn something? Could you have been going your own way and ignoring God and not building yourself up spiritually?
Może szedłeś swoją drogą, ignorowałeś Boga, nie budowałeś się duchowo, ale kiedy zostałeś powalony na łopatki i spojrzałeś w oczy śmierci, zwróciłeś się do Pana i z tego powodu Bóg działa w twoim życiu?
But then when you got flat of your back and you were facing death, you turned to the Lord, and because of that, man, God does a work in your life. Well, absolutely that can happen, but don't blame God for the sickness.
To oczywiście może się wydarzyć, ale nie wiń Boga za chorobę. W Dziejach Apostolskich, dziesiątym rozdziale, trzydziestym ósmym wersecie czytamy, że Jezus chodził czyniąc dobrze i uzdrawiając wszystkich uciskanych przez diabła, nie uciskanych przez Boga.
It says right here in Acts ten thirty-eight that Jesus went about doing good, healing all that were oppressed of the devil, not oppressed of God.
I czytamy, że to było dobre.
And it says that that was good.
On chodził czyniąc dobrze i uzdrawiając.
He went about doing good, healing.
Dzisiaj mamy całe denominacje, które mówią, że uzdrowienie pochodzi od diabła.
Today there are entire denominations that say all healing is of the devil. These faith healers, which it's a terrible way to refer to them, but and there are some people that are probably claiming that they somehow or another are the source of this healing.
Mówią o uzdrowicielach wiary. To okropny sposób nazywania ich, ale prawdopodobnie są ludzie, którzy twierdzą, że to oni jakimś sposobem są źródłem tego uzdrowienia. Cóż, osobiście bym się temu sprzeciwił, ale są tacy ludzie, którzy modlą się o innych.
Well, I would be against that myself. But people who pray for other people, there are people who say that any type of healing today is of the devil.
Są ludzie, którzy mówią, że dzisiaj każde uzdrowienie pochodzi od diabła.
And yet Deuteronomy twenty-eight says healing is a blessing.
A Księga Powtórzonego Prawa, rozdział dwudziesty ósmy mówi, że uzdrowienie jest błogosławieństwem, a choroba jest przekleństwem.
Sickness is a curse. You know, in Isaiah chapter five, verse twenty, it says in the last days that people will call evil good and good evil, sweet bitter and bitter sweet, light dark and darkness light.
W Księdze Izajasza, rozdziale piątym, wersecie dwudziestym czytamy, że w dniach ostatecznych ludzie będą nazywali zło dobrem, a dobro złem. Słodkie gorzkim, a gorzkie słodkim, światłość ciemnością, a ciemność światłością.
We are living in that day. And not only are unbelievers perverting everything and saying that, you know, being married to one person is wrong and that how outdated and out of touch you are and stuff like that.
My żyjemy w tych dniach. I nie tylko niewierzący wszystko wykrzywiają i mówią, że bycie poślubionym jednej osobie jest złe, że jesteś niemodny i oderwany od rzeczywistości i tego typu rzeczy.
Not only are unbelievers calling evil good, but Christians.
Nie tylko niewierzący nazywają zło dobrem, a również chrześcijanie.
There are some Christians calling healing and deliverance and joy and peace and victory as being bad, and they glorify sickness and poverty and sorrow and grief and say that God puts these things on you.
Są chrześcijanie, którzy mówią, że uzdrowienie, uwolnienie, radość, pokój i zwycięstwo są złe, którzy wysławiają chorobę, biedę, smutek oraz żal i mówią, że to Bóg to wszystko na ciebie kładzie.
That is not the model that is Given in Scripture.
To nie jest model pokazany w piśmie.
Jesus went about doing good, healing all that were oppressed of the devil.
Jezus chodził czyniąc dobrze i uzdrawiając wszystkich uciskanych przez diabła. Jezus nie pasowałby do wielu dzisiejszych denominacji, ponieważ On nigdy nikogo nie uczynił chorym.
Jesus would not fit into many denominations today because he never made a person sick. He never refused to heal a person.
On nigdy nikomu nie odmówił uzdrowienia.
Matter of fact, you can go to the eighth chapter of the book of Matthew.
Możesz zajrzeć do Ewangelii Mateusza, rozdział ósmy.
Let me just read this for you.
Pozwól, że ci to przeczytam.
And a man came to Jesus who had leprosy.
Do Jezusa przyszedł trędowaty, a oto trędowaty podszedł i oddał mu pokłon, mówiąc: Panie, jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić.
Behold, there came a leper and worshipped him, saying, Lord, if thou wilt, thou canst make me clean. This is Matthew eight two.
To Ewangelia Mateusza, rozdział ósmy, werset drugi.
And in verse three, Jesus put forth his hand and touched him, saying, I will, be thou clean.
Werset trzeci. Jezus wyciągnął rękę i dotknął go, mówiąc: Chcę, bądź oczyszczony.
Did you know it was appropriate for this man to say, if you want to, if you, if you desire to, you can make me clean, because it wasn't clear that it was God's will to heal every person.
Czy wiesz, że dla tego człowieka właściwym było powiedzenie: jeśli chcesz, jeśli tego pragniesz, możesz mnie oczyścić? Ponieważ nie było wtedy oczywiste, że Bożą wolą było uzdrowić każdego.
In the Old Testament, healing was not a part of the atonement yet.
W Starym Testamencie uzdrowienie nie było jeszcze częścią odkupienia.
The atonement by Jesus had not been made. Now, there was lots of people healed in the Old Testament, but it was just individuals every once in a while.
Jezus jeszcze nie dokonał odkupienia. W Starym Testamencie było wielu uzdrowionych ludzi, ale to były jednostki, uzdrawiane raz na jakiś czas.
There were promises made about how God wanted to heal people, but it was all dependent upon them obeying.
Ludzie mieli obietnicę, że Bóg chce ich uzdrawiać, ale to zależało od ich posłuszeństwa.
Again, you could go back to Deuteronomy chapter twenty-eight and see that very clearly, that you had to obey and keep the law in order to receive the benefit of healing.
Możesz wrócić do Księgi Powtórzonego Prawa, rozdział dwudziesty ósmy i bardzo wyraźnie zobaczysz, że trzeba było przestrzegać prawa i być posłusznym, aby otrzymać uzdrowienie.
But in the New Testament, it's now revealed that it is God's will to heal everyone.
Ale w Nowym Testamencie jest objawione, że Bożą wolą jest uzdrowić wszystkich.
Third John chapter one, verse two says, Beloved, I wish above all things that you may prosper and be in health, even as your soul prospers.
W trzecim liście Jana, rozdziale pierwszym, drugim wersecie czytamy: Umiłowany, pragnę przede wszystkim, aby ci się dobrze powodziło i abyś był zdrowy, tak jak dobrze się powodzi twojej duszy.
That shows you it is God's will. He wishes this above everything else, for you to prosper and be in health.
To pokazuje ci, że taka jest Boża wola. Bóg chce, abyś przede wszystkim prosperował i był zdrowy.
That is God's will. But at this time, Jesus hadn't died.
Taka jest Boża wola, ale w tamtym czasie Jezus nie umarł.
The New Testament hadn't been written. It was appropriate for this man to say, if you will, God, I don't know what your will is.
Nowy Testament nie został napisany. Dla tego mężczyzny właściwe było powiedzenie: jeśli chcesz, Boże, nie wiem, jaka jest Twoja wola.
But Jesus said, I came to do the will of the Father.
Ale Jezus powiedział: przyszedłem, aby wypełnić wolę Ojca.
That if you've seen me, you've seen the Father. How did Jesus respond to a man with leprosy?
Jeśli widziałeś mnie, widziałeś Ojca.
He said, I will be thou clean.
Jak Jezus odpowiedział trędowatemu? Powiedział: chcę, bądź oczyszczony.
And now that we have the example of Jesus, it's wrong.
A teraz, kiedy mamy przykład Jezusa, niewłaściwie i źle reprezentują Boga ci, którzy mówią: uzdrawianie wszystkich nie jest Bożą wolą.
It is misrepresenting God for people to say that it is not God's will to heal everybody.
Uzdrowienie jest częścią ofiary Pana Jezusa Chrystusa, tak samo jak przebaczenie grzechów.
Healing is a part of the atonement of the Lord Jesus Christ, just as much as forgiveness of sins is.
Tak samo jak Bóg nigdy nie poprowadziłby cię do grzechu, do cudzołóstwa, do kłamstwa, do kradzieży i nikt nie powiedziałby: to Bóg kazał mi to zrobić, Bóg to zrobił, aby mnie złamać, aby mnie ukorzyć.
In the same way that God would never lead you to go sin, go commit adultery, go lie, go steal, and nobody would ever say, God told me to do that. God did this to break me and to humble me.
Nie, Bóg nie poprowadzi cię do grzechu.
No, God is not gonna lead you into sin.
Tak samo Bóg nie nakłada na ciebie choroby.
In the same way, God does not put sickness on you.
Nie jest Bożą wolą, abyś był chory.
It is not God's will for you to be sick. Man, I have said a lot of things, and I know that I have violated and gone crossways to the thinking of so many religious people.
Powiedziałem wiele rzeczy i wiem, że naruszyłem i pokrzyżowałem sposób myślenia wielu religijnych ludzi.
And you think, how can you say that?
Myślisz, jak możesz tak mówić?
Well, how can you say any different if you take the Word of God?
Cóż, jak możesz mówić cokolwiek innego, kiedy weźmiesz Słowo Boże?
But you know, the sad fact <laughs> is, I find no pleasure in saying this, but the sad fact is that very few Christians let the Bible get in the way of what they believe.
Smutne jest to i nie mam przyjemności w mówieniu tego, ale smutne jest to, że bardzo niewielu chrześcijan pozwala Biblii wejść w drogę temu, w co wierzą.
They believe what they've been taught, or they just come up to their own conclusion.
Ludzie wierzą w to, czego zostali nauczeni, lub w to, co sami sobie wymyślili.
They look around, and because they see so many sick people and they see people that pray for healing that don't manifest a healing, they just come up with their own doctrine and say things.
Ludzie rozglądają się dookoła i ponieważ widzą wielu chorych oraz ludzi modlących się o uzdrowienie, które się nie manifestuje, tworzą swoje własne doktryny i mówią różne rzeczy.
But the Bible makes it clear that healing is a part of the atonement of the Lord Jesus, that God wants you well.
Ale Biblia wyraźnie pokazuje, że uzdrowienie jest częścią ofiary Pana Jezusa Chrystusa, że Bóg chce, żebyś był zdrowy.
And this is a beginning place. If you don't start here, if you believe God can heal, but you have no assurance that it is His will to heal, then I can guarantee you Satan will talk you out of it every single time.
I to jest miejsce startu. Jeśli nie zaczniesz w tym miejscu, jeśli wierzysz, że Bóg może uzdrowić, ale nie masz pewności, że uzdrowienie jest Jego wolą, wtedy zapewniam cię, że szatan za każdym razem cię od tego odwiedzie.
Let me just use this comparison. What would happen if you thought that God could forgive a person of sin, but He wouldn't do it for everybody?
Użyję takiego porównania. Gdybyś wierzył, że Bóg może przebaczyć komuś grzechy, a nie robi tego dla każdego, robi to tylko dla niewielu, gdybyś patrzył tak na przebaczenie grzechów, nigdy nie narodziłbyś się na nowo, ponieważ w modlitwie niczego nie poczułeś, szatan natychmiast powiedziałby ci, to nie działa, jesteś bardzo zły, Bóg cię nie zbawił.
He just chose to do it for a few. If you had approached forgiveness of sins that way, you'd have never been born again, because you would have prayed, and if you didn't feel something immediately, Satan would be there telling you, well, it didn't work, you're too bad, God didn't save you. But no, it's presented as whosoever will believe, you receive, and you just believe it, even when you don't feel saved, even when sometimes you don't act saved.
Ale nie, przebaczenie grzechów jest pokazane tak, że ktokolwiek uwierzy, otrzyma. I wierzysz w to, nawet jeśli nie czujesz się zbawiony, nawet jeśli czasami nie zachowujesz się jak zbawiony.
Sometimes when you don't think saved, you believe that you're saved.
Czasami, kiedy nie myślisz jak zbawiony, wierzysz, że jesteś zbawiony.
But when it comes to healing, people think, well, I'm not sure it's God's will, so you just throw your prayer up, and if everything works, well then hallelujah.
Ale kiedy chodzi o uzdrowienie, ludzie myślą, nie jestem pewny, czy to jest Bożą wolą, więc wyrzucasz z siebie modlitwę, jeśli zadziała, to halleluja, a jeśli nie zadziała, to najwidoczniej to nie była Boża wola.
But if it doesn't work, well then must not be God's will. You've got to start with knowing that it is God's will for you to be well.
Musisz zacząć od tego, że wiesz, że Bożą wolą jest, żebyś był zdrowy.
God wants you well. That's this book that I've written, and I have seen thousands upon thousands of people receive healing by receiving this truth.
Bóg chce, żebyś był zdrowy. O tym mówi ta książka, którą napisałem. Widziałem tysiące ludzi, którzy przyjęli uzdrowienie, kiedy przyjęli te prawdy.
I not only have this in book form, I have C Ds that were taken from a live broadcast.
I mam to nie tylko w formie książki, mam też płyty C D, które nagrano podczas programu na żywo.
I have a study guide that is mainly to help you teach this to other people.
Mam podręcznik, który przede wszystkim ma pomóc ci uczyć tego innych ludzi.
This would be a great thing for you to study with other people.
To będzie wspaniały materiał do studiowania z innymi.
We have these, uh, six D V Ds of testimonies of people that have been healed.
Mam również zestaw sześciu płyt D V D ze świadectwami ludzi, którzy zostali uzdrowieni.
I'm gonna be playing some of those on our program.
Niektóre z tych świadectw pokażę w naszym programie.
And then we have this U S B that's in here with over a dozen of my teachings that go along with healing.
Mamy również pendrive, na którym znajduje się ponad dwanaście moich nauczań, które łączą się z uzdrowieniem.
We got a wealth of information. Listen to our announcer as he gives you this information about how to receive this product.
I wysłuchaj naszego lektora, on poda ci informacje dotyczące tego, jak zakupić nasze materiały.
And I encourage you to call or write.
Zachęcam cię do tego, żebyś zadzwonił lub napisał.
You can also receive prayer right there through calling that number on your screen.
Możesz również przyjąć modlitwę, jeśli zadzwonisz pod numer na ekranie.
Call today.
Zadzwoń już dziś.
The reason I do what I do is twofold.
Robię to, co robię z dwóch powodów.
First of all, God just transformed my life, and it's just like the guy that the Lord told him, he says, don't go tell anybody about what's happened to your daughter, and he, man, couldn't keep it quiet.
Przede wszystkim Bóg przemienił moje życie. To przypomina człowieka, któremu Pan powiedział, żeby nikomu nic nie mówił, ale on nie mógł się powstrzymać.
When you get God touching you, you just want to tell somebody.
Kiedy Bóg cię dotyka, to po prostu chcesz o tym komuś powiedzieć.
You got this good news you want to tell people.
Masz dobrą wiadomość i chcesz się nią podzielić.
But beyond that, I believe God's got a specific call on my life, and I mean, God has encouraged me thousands of times.
Po drugie, wierzę, że Bóg powołał mnie do czegoś konkretnego. Bóg dodawał mi otuchy tysiące razy.
And on November the fourth, twenty fourteen, he woke me up at three o'clock in the morning, and he said, this is the reason that I've raised you up, is to change people's opinion of me.
czwartego listopada dwa tysiące czternastego obudził mnie o trzeciej w nocy i powiedział: wzbudziłem cię właśnie po to, żebyś zmienił opinię ludzi o mnie.
And as their opinion of me changes, then they in turn will go change their world.
Kiedy ludzie zmienią opinię o mnie, wtedy będą mogli iść zmienić świat.
Our partners are essential to everything we do.
Nasi partnerzy są nam niezbędni we wszystkim, co robimy.
fifty-three percent of the people who write us and contact us don't give a thing, and we send them the material.
pięćdziesiąt trzy procent ludzi kontaktujących się z naszą służbą w Stanach Zjednoczonych nic nie daje, a my wysyłamy im zamówienie.
And the reason that I give my tapes away is because back in the beginning of our ministry, when we were in Seagoville, Texas, pastoring our first little church, I just made a promise.
Udostępniam moje nauczania za darmo, ponieważ na początku naszej służby, kiedy byliśmy pastorami w miasteczku Seagoville w Teksasie, złożyłem obietnicę.
I said, God, if you ever show me something that could change another person's life, I'll never deny them access to it because of finance.
Boże, jeżeli pokażesz mi coś, co mogłoby zmienić czyjeś życie, to nigdy nie zamknę ludziom do tego dostępu z powodów finansowych.
The initial response that I get from people who come in contact with our ministry is that they just see God in a total different light than they've ever seen Him.
Pierwszą reakcją, z jaką się spotykam od ludzi kontaktujących się z naszą służbą, jest to, że zobaczyli Boga w zupełnie nowym świetle, co sprawiło, że zareagowali na Boga.
That causes them to respond to God. The whole motive behind Charis is Second Timothy chapter two, verses one and two, where Paul said, be strong in the grace that's in the Lord Jesus, and the things that you have heard of me among many witnesses, the same commit thou to faithful men and women who will be able to teach others also.
Motywem powstania Szkoły Biblijnej Charis jest drugi list do Tymoteusza, rozdział drugi, werset drugi, w którym Paweł napisał: a co słyszałeś ode mnie wobec wielu świadków, to powiesz wiernym ludziom, którzy będą zdolni nauczać także innych.
That's been my whole thrust.
To był mój główny powód.
And when I started Charis Bible College, it was because I could see that it was a way of fulfilling those verses.
Założyłem Charis Bible College, ponieważ widziałem, że to jest sposób na wypełnienie tego wersetu.
Through Charis, we go deeper with people than I can do on television or through a book or through a C D or anything like that.
Poprzez szkołę Charis prowadzimy ludzi głębiej, niż mogę to zrobić przez program telewizyjny, przez książkę czy nauczanie wideo.
And so what we hope to accomplish is to make disciples.
Chcemy czynić ludzi uczniami.
And it's already happening.
I to się już dzieje.
We've got people on every continent of the world that are reaching people, and through them, we are making an impact that I could never do.
Mamy ludzi na każdym kontynencie, którzy docierają do innych. Osiągamy przez nich to, czego ja sam nigdy bym nie osiągnął. Zostań naszym partnerem. w w w kropka a w m polska kropka com.